cztery, trzy, dwa, jeden, start, prawy cztery i trzysta, prostój i lewy cztery, długi, ciąć przez szczyt, pięćdziesiąt, prawy cztery minus ciąć, pięćdziesiąt i schamuj, lewy cztery minus minus ciąć, siedemdziesiąt, lewy cztery minus ciąć podwójny i sto, prawy trzy przyciąć, pięćdziesiąt, pięć i siedemdziesiąt, trzy ciąć, pięćdziesiąt, lewy pięć i sto pięćdziesiąt na szczyt i prawy cztery minus ciąć, zostań, w lewy pięć puść, trzydzieści, lewy cztery minus minus ciąć i sto, lewy cztery ciąć, zostań z hamowaniem i pięćdziesiąt, lewy trzy z drogi przyciąć, syf, cztery minus ciąć, sto, prawy i wcześnie hamuj, prawy dwa przyciąć, dwieście, prawy cztery przez szczyt, nie ciąć, podbija i sto pięćdziesiąt prostój przy barierkach i lewy cztery schamuj przez szczyt, podbija i pięćdziesiąt schamuj, prawy cztery minus przyciąć, siedemdziesiąt, lewy pięć, pięćdziesiąt, późny, prawy dwa nie ciąć, syf, dwadzieścia szeroko, lewy jeden ciąć, zostań, duży syf, pięć i prawy jeden, pięćdziesiąt, lewy cztery długi, zostań na szczyt i dziesięć, prawy cztery zostań, w lewy cztery ciąć, dwadzieścia, prawy pięć i pięćdziesiąt, lewy cztery plus, przechodzi dwa. O kurcze, panie Marcinie. O.